Poszedłem na koncert metalowy w koszulce Taylor Swift. Czy coś mi się stało? Nie. Dlaczego? Dlatego, że metale są totalnie wyluzowanymi ludźmi. Nie wiem, skąd się w zasadzie wziął ten mit, że metale to są jacyś nieokrzesańcy, którzy składają... Nie, czekaj, okej, dobra, wiem, wiem, wiem skąd to się wzięło.
Satan.
Ale metal to jest taka konwencja.
Żeby koszulkę było widać!
To jest trochę tak, jakbyście oglądali horror. Ale nie jest tak, że jak ktoś ogląda horrory i lubi horrory, to myślicie sobie, o, na pewno lubi za człowieka w wolnym czasie. Wielu z was pisało również, że powinienem był wziąć moją dziewczynę. Moja dziewczyna już kiedyś była ze mną na koncercie metalowym. Na moje urodziny kupiła mi bilet na Slipknota i pojechała razem ze mną i bawiła się świetnie. Tylko że Slipknot w porównaniu do Extermination Dismemberment jest mimo wszystko trochę bardziej przystępnym zespołem, bo nie wiem, ma na przykład ballady w repertuarze.
She is everything to me.
I w ogóle najlepsze, wokalista Extermination Dismemberment powiedział, że widział mój filmik. Także super.